Cześć, witam Was gorąco na Bali. Dzisiaj kolejny filmik o owocach egzotycznych, a ja jestem właśnie w połowie dokładnie mojej podróży po Azji. Minęło półtora miesiąca, jeszcze półtora przede mną. Na Bali udało mi się kupić kilka również, podobnie jak w poprzednich krajach, owoców egzotycznych. Tym razem opowiem Wam troszeczkę o passiflorze, która też jest znana pod nazwą marakuja. Passiflora jest takim owocem rosnącym na drzewach troszeczkę w taki sposób jak jabłka i w ten sam sposób właśnie się ją zrywa. Jest pokryta skórką, ona może być ta skórka w różnych odcieniach, ale z reguły przyjmuje taki kolor właśnie żółty z odrobiną pomarańczowego, jakby musztardowego. Kiedy jest dojrzała, najlepiej, żeby nie miała tych wszystkich plamek, ta moja jest już troszeczkę mocniej dojrzała, bo kupiłam ją wczoraj, ale najlepiej, żeby nie miała plamek, a jeśli ma plamki, to kiedy ją kupujecie, sprawdzajcie przynajmniej, żeby skórka nie była uszkodzona. Ta skórka jest dosyć gruba, ale też jednocześnie, kiedy owoc jest dojrzały, można ją delikatnie uciskać i ona powinna się wgłębiać, ale odchodzić z powrotem. Jeśli w miejscu, gdzie uciskamy, to wgłębienie już zostanie, ta skórka nie jest na tyle sprężysta, żeby wrócić do swojego poprzedniego kształtu, to znaczy, że w tym miejscu już owoc może być przejrzały. Marakuja passiflora jest owocem, który jest spotykany w krajach Azji Południowo-Wschodniej. Jest owocem, który często jest łączony na przykład w daniach, w deserach, w jogurtach smakowych, w sokach, czy na przykład w kosmetykach z mango. I często na przykład możecie spotkać w sklepach choćby żele pod prysznic, które są o zapachu mango i passiflory, czyli mango i marakui. Jogurty z dodatkiem mango i marakui również można spotkać nawet w Polsce. Marakuja passiflora po przekrojeniu wygląda, przekroić ją trzeba w ten sposób. I jak widzicie, ta skórka, ona jest taka dosyć mało, jakby to powiedzieć, jest elastyczna, ale jest też troszeczkę sztywna, a w środku owoc ma takie gniazda nasienne i te gniazda nasienne to jest właśnie ten miąższ cały z nimi, który się zjada razem z pestkami, bo tego oczywiście oddzielić nie sposób. Jak smakuje? Te pestki są takie lekko chrupiące, a sama marakuja nie jest bardzo mocno słodka. Jeśli miałabym ją przyrównać do jakiegoś owocu, który możecie znać, to chyba najbardziej do kiwi, chociaż jest różnica w smaku, ale mimo wszystko ciężko jest ją porównać do czegokolwiek innego, może ewentualnie troszeczkę do takich winogron, ale nie tych winogron grubych, które znamy ze sklepów, tylko takich winogron jasnych, mniejszych, które rosną w Polsce, w polskich ogrodach i na działkach.
Bardzo lubię, jak te pestki tak przyjemnie chrupią. Można z marakui przygotowywać koktajle. Ona ma taką delikatnie przez te pestki goryczkę wyczuwalną. Można przygotowywać koktajle, można, tak jak mówiłam, wykorzystywać w przemyśle kosmetycznym. Można też wykorzystywać ją jako dodatek do deserów, jako składnik galaretek na przykład. Można też dodawać ją do przetworów albo do sałatek owocowych. Jest bogata przede wszystkim, jest bogata w witaminę C, jest bogata też w witaminę A, nie jest wysokokaloryczna. Także, moi drodzy, jeśli macie ochotę spróbować marakui, to Was zachęcam, to jest taki owoc orzeźwiający, nie za słodki, nie za ciężki, ale też myślę, że wiele owoców jest lepszych od niej. Natomiast z pewnością warto sięgnąć po nią, chociażby ze względu na walory zdrowotne. Jeśli macie jakieś pytania, jeśli próbowaliście może marakui passiflory i kojarzy Wam się ona z jakimś innym smakiem, piszcie w komentarzach. Ja Was gorąco zapraszam, obejrzyjcie inne moje filmiki o innych owocach egzotycznych, a na dorota.in możecie śledzić całą relację z mojej podróży po Azji. Dajcie mi znać, co słychać w Polsce, bo dawno bardzo już nie dowiadywałam się, jakie są aktualne informacje z kraju. Dziękuję Wam za uwagę, życzę miłego dalszego odpoczynku wakacyjnego. Widzimy się w kolejnych filmach. Pa!